Dziecko mówi, że źle widzi, a oczy są zdrowe? Czasem trzeba spojrzeć głębiej. Bywa tak, że dziecko skarży się na pogorszenie widzenia. Badamy i wszystko wydaje się w porządku, ale obraz jest zamglony, ostrość niska, a oczy jakby nie współpracowały. Czasem winne nie są oczy, ale głowa i serce. Zaburzenia akomodacji u dzieci bardzo często mają podłoże emocjonalne. To może być stres, napięcie, zmiana w domu czy przedszkolu, lęk, którego dziecko nie potrafi nazwać. To nie jest udawanie, to realna, fizyczna reakcja organizmu na trudne emocje. I wtedy, zanim zaczniemy terapię wzroku, trzeba się na chwilę zatrzymać. Zobaczyć, co dzieje się wokół dziecka, co czuje, jak funkcjonuje, co próbuje powiedzieć nie słowami, ale objawem. Nazywam się Izabela Rubisz, jestem okulistą. Na co dzień zajmuję się dziećmi i ich rodzicami. Jeżeli coś niepokoi Cię w widzeniu Twojego dziecka, zapraszam na konsultację do BraniborskaClinic.